Pytanie jest takie. Ile par liczb całkowitych A B spełnia równanie x razy y to się równa minus dziewięć? Jeśli mamy poszukać par liczb całkowitych, które spełniają to równanie, to oznacza, że liczba x oraz liczba y też musi należeć do zbioru liczb całkowitych. Zacznijmy rozwiązywać to równanie w taki sposób, że podzielimy je na początek przez y. Wtedy po lewej stronie zostanie x, natomiast po prawej stronie będziemy mieli działanie minus dziewięć podzielić przez y. Od razu dopiszmy założenie. Niewiadoma pojawiła się w mianowniku, więc y musi być liczbą różną od zera. Tak? Nie wolno nam dzielić przez zero. Żeby nie wprowadzać tutaj chaosu, to ja ten minus zmian, nie z mianownika, tylko z licznika zapiszę przed ułamkiem. I teraz będzie już troszeczkę lepiej to wyglądało. Otóż zauważmy, że w tym momencie liczba y, którą będziemy wyznaczali, to jest dzielnik liczby dziewięć. Więc musimy sobie teraz zapisać wszystkie dzielniki liczby dziewięć. Oczywiście te liczby, które są liczbami całkowitymi. Tak, liczby całkowite, przypominam, są to liczby postaci, zaczynamy gdzieś tam w minus nieskończoności, idziemy przez liczbę minus trzy, minus dwa, minus jeden, mijamy zero, a następnie przechodzimy na liczby całkowite dodatnie. O, tak ten zbiór wygląda. No więc dzielnikami liczby dziewięć w takim przypadku będą liczby plus minus jeden, plus minus trzy i plus minus dziewięć. Skoro tak, to liczba x powstanie poprzez podstawienie w miejsce y plus lub minus jedynki, następnie plus lub minus trójki i na końcu plus lub minus dziewiątki. Będziemy musieli wyliczyć te wartości. Załóżmy, że teraz pod y wstawiam plus jeden. Co mi wyjdzie? Minus dziewięć podzielić przez jeden, czyli to jest minus dziewięć. Mamy pierwszą liczbę. Następnie pod liczbę y wstawiam minus jeden. Co otrzymam? Liczbę dziewięć. Idziemy dalej. Pod liczbę y wstawiam plus trzy. dziewięć podzielić przez trzy to trzy, z tym minusem mam minus trzy. Dalej wstawiam minus trójkę pod y. dziewięć podzielić przez minus trzy to minus trzy. Minus minusem daje nam plus. No i teraz podstawiam liczbę plus dziewięć. dziewięć podzielić przez dziewięć to jeden, z minusem daje nam minus jeden. Następna liczba. Podstawiam minus dziewięć. dziewięć podzielić przez minus dziewięć to jest minus jeden. Z tą, z tym minusem to otrzymuję jeden. Teraz będziemy tworzyli pary liczb. Jeśli x jest równe minus dziewięć, to y będzie równe jeden. Jeśli x jest równe dziewięć, to y równa się minus jeden. Jeśli x jest równe minus trzy, to y równa się plus trzy. X jest równe trzy, to y równa się minus trzy. X jest równe minus jeden, to y równa się dziewięć. X jest równe jeden, to y równa się minus dziewięć. Zauważmy, że otrzymujemy w taki sposób sześć par liczb. I przyznam szczerze, nie wiem, dlaczego w odpowiedzi otrzymujemy cztery pary liczb. Jest sześć par liczb, nie wiem. Może... Hmm, czy autorzy mogli stwierdzić, że taka para to jest ta sama para co tu? No nie. Chyba nie. To są dwie różne pary liczb, które są rozwiązaniami tego równania. Więc raczej bym to tak nie interpretował. Sześć par liczb bym zostawił.